Stasiek dostał kamerę. Trzeba zobaczyć, co mu przysłali, czy go nie oszukali. I tu karta pamięci widzę.
Tylko pamiętajcie, to jest moja kamera. Jak będzie w razie czego ktoś ją kamerował, to znaczy, że pożyczył ode mnie.
Tak jest.
Co to jest?
Karta pamięci.
Karta pamięci, dobra. Trzeba ją rozpakować.
O, to jest do kamery. Zobaczymy, co zawiera. Duże pudełko. Czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu papieru nie przesłali?
Bardzo duży. Ale tu tutaj. Jak się do tego zabrać? No będziemy musieli tą kamerę najpierw ubezpieczyć. Bez ubezpieczenia nie wolno wyjść z tą kamerą z tego biura. Ubezpieczamy kamery od i sprzęt fotograficzny od wszystkich ryzyk ubezpieczeniowych. Także warto poświęcić kilka stówek na ubezpieczenie. A są różne imprezy, gdzie ta kamera może spaść, może ulec uszkodzeniu i wtedy kilka, na kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy jest zamrożonych. O, faktycznie jest to zapakowane. Ja dziękuję. Jak się do tego tutaj dostać?
Trzyma, tam nic nie ma. <laughs>
No właśnie. Ja to myślę, że to będzie puste pudełko.
No właśnie.
Chyba jednak nie, coś tu musi być. No. Trud. Ja dziękuję. O, coś tutaj już zaczynamy.
Historyczna chwila.
No, historyczna chwila.
Raz Stasiek będzie nagrywał filmy na swój kanał YouTube. Zapraszamy, subskrypcję kanału YouTube Stasia. Firma ubezpieczeniowa Perfect, najlepsza firma w Elblągu i nie tylko, w całej Polsce.
No, teraz zapraszamy, zapraszamy do nas na kawę i polecamy się z nagrywaniem, zrobieniem zdjęć, z ubezpieczaniem. Trzy w jednym. No proszę Państwa, zaraz tutaj pokażemy Państwu po długich.
Co tu jest?
Na razie, proszę Państwa, są takie woreczki. Woreczki napełnione powietrzem, żeby, proszę Państwa, o, mamy kamerę. Tak to wygląda. Panasonic H C X tysiąc pięćset.
No, to była taki nasz nóż. To musimy kulturalnie, żeby nic nie uszkodzić, proszę Państwa. Nic nie może być uszkodzone. Może możemy to przekroić. O.
Zobaczymy, co zawiera pudełko.
Co tu w tym pudełku jest? No, proszę Państwa, jest kamera. Nie jest ona duża. Bardzo mała, ale jest, proszę bardzo. Kamera Panasonic. Jaka, jaka, jaka leciutka. Tak, to proszę Panią, proszę. A tu jeszcze mamy jakieś instrukcje.
Tu jeszcze coś jest.
Tak, tutaj w tym pudełku. A, tutaj tak. To są jakiś akumulator, tak?
O.
Akumulator i i przewody. I wszystko.
Zapraszamy do oglądania filmów na kanał YouTube Firma Ubezpieczeniowa Perfect Stanisław Jasina.
I zapraszamy.
Do zobaczenia na imprezach.
I imprezy, imprezy Wojciech Brzeźniak.
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa.